Bring the band in.
Siemanko, z tej strony znowu Foltyn. W poprzednich odcinkach nauczyliście się pracować na nóżkach, zadawać mocne ciosy proste oraz sierpowe. A dziś połączymy sobie to z charakterystycznym elementem dla naszej dyscypliny, czyli z walką nogami. Nauczymy się zadawać kopnięcia frontalne, kolana oraz blokować. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od nauki bloków. Aby poprawnie je wykonać, musimy ustawić się w pozycji do walki, którą pokazał Pan Jakub w poprzednim odcinku Świeżaka. Ruch, którego dzisiaj się uczymy, zaczyna się od wspięcia na palce. Zwróćcie uwagę na to, że w momencie wspięcia się na palce kolano w nodze podporowej musi być wyprostowane. Jeśli nie będzie, w rzeczywistości nie pójdziemy do góry, tylko staniemy w miejscu, co nie przyniesie nam zbyt korzystnego efektu dla nas, ponieważ blok będzie słaby i będzie można nas bardzo łatwo przełamać. Jeśli już wiecie, że kolano w nodze podporowej musi być zablokowane, teraz Wam pokażę, w którym kierunku prowadzić blok. Up. <laughs> Najlepszym sposobem na naukę jest wyobrażenie sobie na ziemi krzyża. W moim przypadku wykorzystuję salę, na której znajdują się maty i łączenie mat posłuży mi jako krzyż. Ustawiamy się na nim w pozycji do walki. W zależności od tego, który blok chcemy postawić, kierujemy nogę w kierunku dwóch ramion krzyża. W momencie stawiania bloku staramy się, aby kolano nie poszło frontalnie w kierunku pierwszego ramienia krzyża, ani nie poszło do boku, ponieważ da nam to zerowy rezultat. Chcemy, aby noga znalazła się między jednym a drugim ramieniem. Tak samo robimy z drugą nogą. Jeśli wykonacie wszystkie elementy poprawnie, wasza pozycja powinna wyglądać w ten oto sposób. Bardzo ważne też jest to, aby w momencie bloku stopa zawsze była do góry. Dzięki temu nasz blok staje się twardszy i nikt nas nie przełamie swoim kopnięciem. A teraz zapraszam na naukę kolan. Zadawanie ciosów kolanami ma bardzo podobną budowę do stawiania bloku, tylko że kolano prowadzimy frontalnie oraz wkręcamy biodro. Prawe bądź lewe. Spójrzcie na to z innej perspektywy. Na początku również wchodzimy na palce oraz noga podporowa musi być wyprostowana, tylko kolano prowadzimy frontalnie, a nie do boku. Ba. Równocześnie w momencie wyprowadzenia kolana wkręcamy biodro. Lewe bądź prawe, w zależności od tego, którą nogą chcemy kopnąć. Hop.
Trzecia część naszych dzisiejszych ćwiczeń to kopnięcia frontalne. Ale nie będziemy tego ćwiczyć na worku, ponieważ domyślam się, że nie każdy z Was ma możliwość zamontowania sobie worka w pokoju. Kopnięcie frontalne zaczyna się tak samo jak wyprowadzenie mocnego kolana bądź postawienie sztywnego, twardego bloku. Wchodzimy na palce na nogę podporową, prostujemy kolano, blokujemy je i wkręcamy bioderko. Hop. Następnie prostujemy nogę w kolanie. Hop. Z mocnym wyrzutem biodra. Podsumowując, nauczyliśmy dziś się trzech elementów. Stawiać mocne, twarde bloki, zadawać kopnięcia kolanem oraz kopnięcia frontalne. Mam nadzieję, że było przydatne. Trenujcie w domu i wpadajcie na salę. Zapraszam.